Grzegorz Stępień, Studio K K dwadzieścia cztery kropka P L. Dzień dobry. Jest dzisiaj z nami Ireneusz Wiśniewski, przewodniczący Rady Miasta. Dzień dobry, panie przewodniczący.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie przewodniczący, jesteśmy w tym okresie międzysesyjnym. Niedawno mieliśmy kolejne obrady, kolejne przed nami, no ale skupmy się na tych, które, które odbyły się te dwa tygodnie temu. Sesja odbyła się ponownie online, pomimo tego, że z zapowiedzi wynikało, że po raz pierwszy po tych wielu, wielu miesiącach spotkacie się twarzą w twarz w końcu. No nie, podjął pan decyzję, że jednak w dalszym ciągu obrady internetowe przez komunikator.
No niestety tak. Szanowni Państwo, szanowny panie redaktorze, to było tak, że bardzo chcieliśmy się spotkać w końcu, twarzą w twarz. W końcu chcieliśmy poczuć tą bliskość z sobą, w końcu chcieliśmy debatować na żywo, no mówiąc, używając kolokwializmu. Natomiast założenie było takie, jeżeli suma zachorowań przekroczy albo będzie oscylowała około tysiąca na ten czas, to tak myślałem, żeby podjąć rzeczywiście tą decyzję, żeby jednak wycofać się do, znowuż do tej transmisji online. Przy czym zaznaczę, że tak już to wyćwiczyliśmy, że nie widzę żadnych dysfunkcji związanych właśnie z tą formą. Jest to naprawdę dobrze dopracowany sposób komunikowania się i wszystkie funkcje miasta zostają podjęte naprawdę w sposób bardzo zręczny.
Dyskusje na sesji potrafią też trwać wiele godzin, tak jak to było wtedy, kiedy spotykaliście się na, na sali yy, na żywo. Natomiast tak, natomiast no, troszkę tutaj radni już mieli okazję, żeby ponownie się zobaczyć, bo komisje problemowe Rady Miasta, one do pewnego chyba stopnia odbyły się na sali obrad.
Widzimy, że nic się nie zmieniło, prawda? Tak, ponieważ sesję wcześniej, czyli miesiąc wcześniej, w momencie, kiedy były dosyć małe notowania zachorowań, no, podjęliśmy na tej sesji decyzję wspólnie z radnymi, że będziemy debatować w kolejnym spotkaniu już właśnie twarzą w twarz. A ja jeszcze zwrócę uwagę na to, że proszę Państwa, my na sali obrad, nas jest dwudziestu trzech, potem prezydenci, tak, trzech prezydentów, ale są jeszcze kierownicy wydziałów i zaproszeni goście. Naprawdę troska o ich zdrowie przewyższyła i myślę, że to jest dobra decyzja.
Póki co zostajecie w tej formule.
Tak.
Mhm. No więc, panie przewodniczący, uchwały, które zostały podjęte właśnie tą drogą internetowym, internetową, ich było oczywiście wiele. Ja wybrałem tych kilka, które wywołały chyba najdłuższą i taką najbardziej ożywioną dyskusję, a z nich na pierwszym miejscu chyba wysuwa się yy, sprawa umieszczenia tablicy pamiątkowej upamiętniającej setną rocznicę Powstań Śląskich. Tą tablicę pamiątkową przekazał prezydent Andrzej Duda. Pojawiła się koncepcja, aby tę tablicę umieścić na pomniku Powstańców Śląskich, który znajduje się na Pogorzelcu. No ale radni mieli tutaj zastrzeżenia, jak się ta sprawa rozwinęła, jak ona się skończyła.
Proszę Państwa, Zastrzeżenia radnych dotyczą się uhonorowania tak ważnej tablicy, jaką, jaką, jaką jest ta tablica podarowana przez pana prezydenta naszego kraju. I tutaj radni pochylili się nad uchwałą, która została przygotowana przez panią prezydent, w której to, tak jak pan redaktor powiedział, miał być ten, ta tablica miała być umieszczona na Placu Pamięci Rodła, ale stwierdziliśmy, że, że jej waga, waga tego wydarzenia, waga tej tablicy, to znaczy mówię o no, sensie merytorycznym, jest tak duża, że no, było, tam już, przypomnijmy, są już dwie tablice umieszczone, tak? Jedną umieściliśmy całkiem niedawno, honorując powstania.
No tak, oryginalnie tam była umieszczona jedna tablica i taka była pierwotna forma tego pomnika.
Jest drugi, druga ta tablica i w tej chwili i tam jeszcze jest orzełek. I tak generalnie rzecz biorąc, trzeba by tą tablicę umieścić zupełnie pod tymi tablicami. Naszym zdaniem większości radnych nie licowało to z powagą tego wydarzenia.
Zdaje się, że radna Ewa Czubak powiedziała, że ten pomnik nie może być choinką.
Zatem
Takiego porównania użyła.
no, być może to porównanie jest daleko idące, natomiast chodziło o to, żeby nie obwieszać tego, tego postumentu tablicami, wieloma tablicami, a wiemy, że jest to szczególna tablica, więc powstał pomysł, aby znaleźć inne, dogodne, godne miejsce, godne tablicy prezydenckiej miejsce uhonorowania tegoż wydarzenia.
Hmm, czy są już jakieś koncepcje? Macie jakieś pomysły, gdzie ta tablica mogłaby się pojawić?
Padło Muzeum Ziemi Kozielskiej, padły też inne koncepcje, ale to będzie szczegółowym tematem kolejnych komisji, gdzie, gdzie ta tablica zostanie ustawiona.
Mhm. Czyli ona będzie wyeksponowana, nie trafi gdzieś do urzędowego magazynu.
W miejscu godnym. Absolutnie, absolutnie to będzie godne miejsce dla tak wzniosłej tablicy.
Mhm. Panie Przewodniczący, podwyżki to jest temat, który zawsze budzi dużą dyskusję, zawsze budzi kontrowersje, przynajmniej po, po jednej z części waszego gremium.
Tak, oczywiście.
Tym razem były to podwyżki dla przewodniczących nie Rady Miasta, a rad osiedlowych, czyli tych samorządów, które są na samym dole, najbliżej mieszkańców naszego, naszego miasta. Właśnie jaki jest, jaka jest skala tych podwyżek, no i jak one będą się kształtować po przyjęciu tej uchwały?
Szanowni Państwo, wiemy o tym, że jesteśmy w tej chwili w trakcie opóźnionych, co prawda właściwie o rok, wyborów do rad osiedlowych, nowych rad osiedlowych. O tym myślę, że jeszcze uda nam się powiedzieć, zaprosić Państwa, bo te wybory już właściwie trwają. Jednym z postulatów nowo kandydujących rad albo może starych rad było to, aby członkowie zarządu byli w jakiś sposób motywowani do swojej pracy, bo ja nie ukrywam, to wybrzmiało na jednym spotkaniu, że, że praca w zarządzie I przewodniczący i zarząd Rady Osiedla, Osiedla ma naprawdę sporo pracy związanej chociażby z organizacją wielu imprez. W związku z tym padły z niektórych kręgów, to znaczy chodzi mi o Radę Osiedla, takie propozycje, aby w jakiś sposób to zgratyfikować i pani prezydent przygotowała projekt uchwały, w której to proponowała, aby przewodniczący Rady Osiedla miał dwadzieścia procent kwoty bazowej. Kwota bazowa, przy, przypomnę, to jest mniej więcej tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt złotych w tej chwili, więc to jest około trzystu iluś złotych, tak, dla przewodniczącego Rady Osiedla. Wiceprzewodniczący Rady Osiedla, który będzie wybierany już wewnątrz wybranych członków zarządu, będzie miał dziesięć procent kwoty bazowej, czyli łatwo przeliczyć tysiąc siedemset złotych i członkowie zarządu pięć procent kwoty bazowej. Także radni większością głosów poparli ten pomysł, gdyż no, kwota, kwota jest stosunkowo mała. Ona może być oczywiście przeznaczona potem przez członków zarządu na, na cokolwiek, może być skonsumowana. No to jest, to jest różnie. Są różne, różne koncepcje, koncepcje pracy w radach, w zarządach. To jest, tak jak mówiłem wcześniej, dosyć żmudna, ciężka praca, niekiedy, niekiedy wymagająca naprawdę wielu, wielu godzin.
Mhm, tutaj zaznaczymy, że zwykły członek Rady Osiedla nie ma żadnej gratyfikacji z tytułu zajmowania jej funkcji, tylko członkowie zarządu i tylko przewodniczący Rady.
Nie ma. Tak, przewodniczący, członkowie zarządu.
Tak, ze względu właśnie na te obowiązki różnego rodzaju formalne, całą papierologię, która oczywiście towarzyszy również funkcjonowaniu rad osiedla.
Tak.
To wszystko wymaga czasu, pracy i poświęcenia.
I przypomnę, że projekt uchwały został skonstruowany na wniosek rad osiedla. Niektórych przynajmniej rad osiedla.
Mhm. No i też y, nasze rady osiedlowe kończą, tak jak pan przed chwilą zaznaczył, y, swoją kadencję. Przed nami wybory. Będziemy wybierać, wybierać członków rad osiedlowych. Te gremia ukształtują się na nowo.
Wybory rozpoczęły się już trzy dni temu. To były osiedle Azoty, Blachownia, Cisowa, Kłodnica. To już jest poza nami. Dzisiaj mamy, e, dzisiaj mamy dzień trzynastego, tak? Mamy Kuźniczka i Lenartowice, osiedle Kuźniczka i Lenartowice. E, Dalej Miejsce Kłodnickie Pogorzelec i dalej Piastów, Południe, Przyjaźni, Rogi, Sławięcice, Stare Miasto, Śródmieście i osiedle Zachód w ostatecznym terminie, czyli dwudziestego pierwszego. O godzinie siedemnastej wybory zawsze wyglądają w ten sam sposób, że spotykają się mieszkańcy o godzinie siedemnastej, gdzie, no to już może nie, to nie ten czas, żeby tutaj wszystko
Przeważnie chyba w siedzibie rad osiedla, tak po prostu.
przeważnie, ale nie zawsze, ponieważ powiedzmy Stare Koźle spotyka, Stare, przepraszam, Koźle Zachód spotyka się w szkole dwunastki i podobnie jest w innych większych osiedlach w Śródmieście i w Śródmieściu i w innych osiedlach, których jest więcej osób, no to te zebrania musiały być w, zorganizowane w większych instytucjach.
Zachęcamy zatem do tego, żeby sprawdzić, gdzie te wybory się odbywają i kiedy wziąć w nich udział.
Oczywiście na BIP-ie, na BIP-ie miasta oraz na siedzibach rad osiedlowych. Proszę Państwa, zachęcam bardzo serdecznie do wzięcia udziału. To spotkanie o godzinie siedemnastej się rozpocznie. Można przyjść, wrzucić głos, wyjść i o wynikach dowiedzą się Państwo już od, od godziny dwudziestej będą wyniki, a jak nie będą mieli Państwo możliwości, to z internetu czy w następnym dniu już będą wszystkie wyniki gotowe.
Panie Przewodniczący, sprawa, która na wcześniejszej sesji zajęła Wam bardzo dużo czasu, tam rozwinęła się bardzo długa dyskusja na ten temat. Ona wróciła na kolejną sesję, mianowicie nadanie patrona Publicznej Szkole Podstawowej numer szesnaście w Sławięcicach. Zgodnie z decyzją społeczności tej szkoły na patrona wybrany został Jan Paweł drugi. Ta uchwała została podjęta przez Radę Miasta, a uchwała, która jakby aprobuje ten wybór. Natomiast problemy pojawiły się w momencie, gdy ona dotarła do wojewody. Wojewoda ją zakwestionował, zwrócił do Rady Miasta, co właściwie było powodem zakwestionowania tej uchwały.
To były kwestie, kwestie prawno-administracyjne, powiedzmy może w ten sposób. Nie będę rozwijał może całej istoty, natomiast formal, formalno-prawnej, tak, nie, merytorycznie absolutnie tutaj wojewoda nie wnosił żadnych sprzeciwów, natomiast formalno-prawna kwestia zaważyła.
Czyli formalność, formalne rzeczy, tak? Nie merytorycznie. Mhm.
I teraz Rada Miasta stanęła przed... Rada Miasta ogólnie większością nie zgadza się z tą decyzją pana wojewody, ale biorąc pod uwagę, to zresztą wybrzmiało w, w dyskusji, biorąc pod uwagę rację szkoły, biorąc pod uwagę czas, w którym ewentualne odwołanie od decyzji wojewody musiałoby, czas musiało być tak zabrać, zdecydowaliśmy gremialnie, większością radnych zdecydowaliśmy, że nie będziemy zaskarżać decyzji wojewody.
Do sądu administracyjnego, tak?
Dlatego i poprosiliśmy panią prezydent, aby przygotowała projekt uchwały, który już wyeliminował dany błąd prawno-administracyjny na następną Radę Miasta, gdzie będziemy chcieli, gdzie będziemy chcieli jako radni uchwalić tą uchwałę, aby przyspieszyć bieg, aby zadośćuczynić oczekiwaniom mieszkańcom osiedla i żeby Rada Szkoły również mogła realizować swój plan pracy szkoły. No, to tam jest bardzo wiele konsekwencji tego niedopełnienia, tego niewypełnienia albo nieuchwalenia tej uchwały, więc chcielibyśmy, aby to w ten sposób zrobić. Nie poszliśmy drogą prawną, zmieniliśmy przekonania, zmieniliśmy w tej chwili formę działania i po prostu uchwalimy tą uchwałę jeszcze raz, jeżeli oczywiście radni będą chcieli to zrobić.
Okej, czyli prawdopodobny scenariusz jest taki, że uchwała wchodzi na kolejną sesję Rady Miasta, Rada Miasta ją przyjmuje, bez tej wady, która była, wojewoda prawdopodobnie przepuści ją u siebie, ona wejdzie w życie, szkoła będzie miała patrona i będzie mogła dalej jakby prowadzić tą swoją e, sprawę, czyli ustanowienie jakiejś uroczyste i tak dalej.
Zgodnie z wolą mieszkańców. Także taki był cel radnych.
Mhm. Mhm. Co na kolejnej sesji, panie przewodniczący? Szykują się jakieś duże tematy?
No, powoli będziemy już rozmawiali o budżecie na przyszły rok, prawda? I to mamy już w tej chwili, minął czas zgłaszania pomysłów na, do budżetu. Poszczególni radni, poszczególne komisje zgłaszały, to, był, to było przedmiotem właśnie komisji, które się odbywały dotychczas. Zgłaszaliśmy rozmaite pomysły, no i będziemy powoli dyskutować o tym, jak skonstruować budżet, jak doradzić pani prezydent, bo to pani prezydent proponuje budżet, co chcielibyśmy zrobić w naszym mieście, a czego, o czym moglibyśmy Co moglibyśmy odsunąć na kolejne, kolejne kilka lat. No oprócz tego no, sprawy bieżące, tak, jak, jak to zawsze bywa. Także to pracy Radzie Miasta nigdy nie zabraknie.
No, sama uchwała budżetowa to jest już kolos, prawda, jeżeli chodzi o jej zawartość. No i ona też determinuje to, co tak naprawdę będzie działo się w całym kolejnym roku, także pracy macie na pewno dużo. Z tych tematów pozasesyjnych, panie przewodniczący, a właściwie panie dyrektorze Centrum Kształcenia Praktycznego, bo pod Centrum Kształcenia Praktycznego należy teren wyspy w Koźlu, wyspy, która przeszła rewitalizację, w tym sezonie letnim zafunkcjonowała w zupełnie nowy sposób. Jest pan zadowolony z tego, jak właśnie wyspa w tej nowej formule funkcjonowała?
Niesamowicie. Powiem tak, niesamowicie. Szanowni Państwo, wiemy, że mieliśmy poślizg, poślizg związany z kowidem. Udało się nam stworzyć coś naprawdę dużego. Widzę zadowolenie mieszkańców, widzę, widzę zadowolenie młodzieży, widzę potencjał, jaki mamy na wyspie. Widzę to, że tak naprawdę w rozmowach, słyszę w rozmowach, że tak, w końcu mamy gdzie pójść. Właśnie w tym sezonie letnim głównie, bo to, bo to, bo to jest właśnie krojone pod sezon letni. Powiem przy okazji szesnastego sierpnia, bo to nie jest koniec działalności wyspy.
No właśnie, bo no tak ona kojarzyła się z tym sezonem letnim, tamte imprezy, które odbywały się plenerowe, one przyciągały naprawdę bardzo dużą liczbę uczestników, no ale teraz pogodę mamy za oknem już taką, jaką mamy, niezbyt ona sprzyja temu, żeby spędzać czas pod chmurką, ale to nie koniec jednocześnie wydarzeń w tym miejscu.
Ale to nie koniec, ponieważ w budynku, jak już wcześniej zapowiadaliśmy, działają stowarzyszenia. Te stowarzyszenia organizują rozmaite wydarzenia. Już szesnastego i siedemnastego października mamy dwie wielkie imprezy organizowane przez Stowarzyszenie Koziołek. Jest to Cross Duathlon, to jest szesnastego, czyli w sobotę. Dobrze, w sobotę. siedemnastego w niedzielę to jest bieg Koziołku. Także serdecznie wszystkich Państwa kibiców zapraszamy. Zawodnicy już są pozgłaszani, więc doroczne, doroczne imprezy będą tam się dalej odbywały. Później dalej rozmaite inne wydarzenia, o których Państwa będziemy, będziemy informowali. Oczywiście nie będzie to na taką skalę jak w lecie, natomiast działalność wyspy na pewno nie jest, nie jest już zamknięta. Rozmawiamy w tej chwili dalej z restauracją, być może, być może jakiś Sylwester, być może jeszcze przed Sylwestrem coś. Także to są, to jest właśnie ten potencjał, o którym, o którym chciałbym powiedzieć. A już, proszę Państwa, szykujemy niespodzianki na sezon wiosenny, czyli od pierwszego maja zapraszam wszystkich Państwa na huczne otwarcie w imieniu swoim, w imieniu Zarządu Powiatu, Starosty Powiatu. Zapraszam Państwa na huczne otwarcie tegoż obiektu.
Widzimy się w takim razie na wyspie już niedługo na imprezach sportowych. No i za tych kilka miesięcy, gdy pogoda znowu będzie pozwalać na to, aby bawić się na świeżym powietrzu. Panie Przewodniczący, ja dziękuję Panu bardzo za rozmowę.
Czy mógłbym jeszcze z okazji, Szanowni Państwo, mamy jutro Dzień Nauczyciela, Dzień Edukacji Narodowej.
Oczywiście, mamy czas.
Chciałbym wszystkim pracownikom oświaty, wszystkim pracownikom obsługi oświatowej, wszystkim osobom, które angażują się w działalność oświatową, życzyć wszystkiego dobrego, życzyć siły, wytrwałości w tym, co, do czego Państwo dążą, do co Państwo nam umożliwiają. Wszystkiego dobrego oraz wszystkim mieszkańcom na koniec tej rozmowy życzyć te, dobrego tego najgorszego chyba okresu w roku, bo jest to listopad. Dla mnie to jest miesiąc, w którym najwięcej siły i światła trzeba sobie dodawać, ponieważ no, brakuje nam naturalnie tegoż światła.
My się oczywiście przyłączamy do życzeń. Dziękuję Panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję Państwu, do zobaczenia.
Do widzenia.